Kongo TV chciała zadać pytanie. Meduza? Bo Medi, chciałeś zadać pytanie, nie?
Siemano, tutaj przedstawiciel telewizji Kongo TV. Mam pytanie do Natana, tutaj od moich widzów.
Siema.
Co ile i ile tego teścia napierdalasz? Takie pytanie tutaj od widzów.
No.
I też jakby pytanie ode
No.
mnie jeszcze, bo też dużo osób mi zarzuca, że napierdalam i proszą o badania. Powiedz mi, ile muszą mi sosu zajebać, żebym zrobił badania i żeby mi się opłacało?
Kurczę, ciężko, żeby ci się opłacało, myślę.
Co?
Myślę, że ciężko, żeby ci się opłacało.
Nie no, dobra, czyli odpowiedź na pierwsze pytanie. Ile i co ile? I czy długi, czy krótki pod sporty walki lepszy?
Moim skromnym zdaniem, bo kolega mówił, nie? Kolega mi opowiadał.
Mhm.
Co 2 dni, myślę, krótki, wiesz?
Co 2 dni krótki.
Ale nie wiem, jakie dawki, bo mi to kolega robi.
Ej, Shelly, Shelly, chcesz do Majka?
Koledze robi, sorry. Koledze robi. No, sorry.
<laughs> Shelly.
No, no.
Shelly'emu Shelly nie został usatysfakcjonowany tą odpowiedzią, bo
Ale czym więcej, tym lepiej, słyszałem.
Ale ogólnie jeszcze tutaj
wiedziałem z tyłu, że...
Albo niech prokuratura wyda wyrok.
właśnie...
Natan, powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby być takim bogiem sylwetki jak ty, bo kurwa motywuję się tobą.
Nie wiem, zapytaj ludzi.
No, ale no podobno tego teścia bijesz.
Nie wiem, a ty podobno trena bijesz.
Ja?
No.
No co ty, chłopie?
Jak to? Słyszałem, że...
Nie no dobra, no, okej, no dobra.
Znaczy nie musisz się tłumaczyć, widać po tobie. I to nie chodzi o sylwetkę, tylko o głowę.
Ale co widać? A skąd ty to o tym możesz wiedzieć? To widzę, że masz doświadczenie w braniu środków dopingujących.
Jeszcze raz powtórz, proszę.
Co ty kurwa powiedziałeś?
Co ty kurwa powiedziałeś?
Ej, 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 ej! A co powiedział Natan?
Co powiedział Natan?
Co powiedziałeś?
Kongo TV wjechało i od razu są dymy, kurde!
Co powiedziałeś?
Natan, co powiedziałeś?
Co powiedział Natan?
Shelly, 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 możesz powiedzieć, co powiedział Natan, bo my tu w większości nie słyszeliśmy.
Nie no, teraz tak jakby chciał pokazać, że się zająkałem czy coś w tym stylu i żebym się powtórzył. Nie.
No bo się zająkałeś, to chciałem, żebyś powtórzył.
Nie, no co, normalnie mówię. Z tego co widzę, to ty jesteś zestresowany.
No teraz tak.
Gość ma głowę na karku, już ma drugą walkę z Darem, trzecią z Szeligą.
<laughs>
Na jednej konferencji.
Znaczy Szeliga sam coś tam sapał kiedyś na Instagramie, widziałem.
Na półtora roku zarobiony chłop. Nic nie musi nagrywać.
Tylko nikt mu nawet nie odpowiedział na to, co sapał na mnie Szeliga kiedyś widziałem.
A co na ciebie szapa?
Szczerze, nie wiem, coś mi się wyświetlił jakiś shot na TikToku i to pominąłem, bo ja tak miałem taki okres, że jak widziałem, że ktoś o mnie mówi, to to pomijałem.
Shelly, zaczepiałeś Natana czy nie?
Ale wiem, że coś szat.
Shelly, zaczepiałeś Natana czy nie?
Że ja go zaczepiałem?
No.
Czy go zaczepiałeś?
Nie no, tylko wystosowałem normalne argumenty, jak to prokurator robi.
Argumenty z wyzywaniem.
Co?
Argumenty z wyzywaniem.
Z jakim wyzywaniem? Kurwa, jak to jest wysoko.
No z jakim wyzywaniem?
Obniżcie mikrofon.
Co?
A 1,50 m masz?
Ej, a co ty masz do krasnoludów?
Ty tak...
Ej, ty jesteś czarnoksiężnikiem, nie
Ale powiedz...
A co ty masz do wysokich, ty?
krasnoludem. Ej, zostawcie mnie, kurwa!
Ale jakim... Ej! Chyba ci trochę ta Warszawa, kurwa, uderzyła do głowy i za dużo kryształów filozofów pierdalałeś.
Nie, nie za dużo, tylko troszeczkę.
Chyba za dużo, kurwa, bo widzę po twojej mordzie, że ty jesteś wykrzywiany.
Nie, troszeczkę.
Jesteś wykrzywiany, kurwa, jak stary menel.
Jak stary menel?
No jak stary menel wyglądasz.
No między 20 a 40 lat mam podobno.
No popatrz się na siebie, jak ty wyglądasz, człowieku.
A masz lustro? To popatrzę.
Jak śmietnik jebany. No chyba dzisiaj rano spojrzałeś w lustro.
No ja widzę tylko... Znaczy widzę śmietnik, ale patrzę przed siebie teraz, wiesz?
O, zobacz, to do zobaczenia.
Dobrze, chłopaki, widzę, że wrze. Ja nie wiem, czy to jest dobry
Do zobaczenia.
Gdzie do zobaczenia?
pomysł.
Będziesz mnie bić na
Jeśli to jest zły
Do
ulicy?
pomysł, to
zobaczenia. No tak, nie ma problemu.
Ale...
boxdel mnie popraw, ale może zrobimy chłopakom face to face.
O, okej. Prawo ulicy?
Tak, chodźcie, zrobimy wam face to face.
Zróbmy chłopakom face to face, skoro tak buzuje między nimi.
Chodź, na...
Serio głowa na karku.
Face to face!
Ej, ale pamiętaj, Szeli, że ten Natan ma walkę. Ej, dbajcie tam o Natana.
Spokojnie.
Piotrek, nie rób nic, serio.
Tak obiecaj, że nic nie uderzysz. On ma walkę i ma okulary.
Chyba wziął do siebie tą moją taką radę i naprawdę chłop zaraz czwartą walkę będzie miał.
Ja czuję naturalność.
Ja, kurwa, czuję smród.
Przepraszam. A myłem zęby.
Jebie od ciebie... Albo dobra, nie.
Kurwa, nie obrażaj batonów Fame.
Dobra.
Ja pierdolę.
Nie bądź. Dobra, panowie, to spróbujcie jeszcze raz. Tak, tak, zróbcie, no. Już Sylwek,
Mikrofon, mikrofon dla nich.
Ja już idę z mikrofonem, bo tu widzę, są potężne
Sylwek idzie, Sylwek. Idzie rycerz.
Dajcie im mikrofon,
dialogi. Ja już mam
Tak,
mikrofon pod mordę.
boxdel.
dostajemy.
Szeli, tygrysim wzrokiem, kurwa, patrz na niego.
Za dużo trenu, kolega mówił. Nie, ja. Co, nie wytrzymasz chwilki? Buzujesz za bardzo, nie?
Testosteron się unosi w powietrzu.
Buzujesz za bardzo. Przed hotelem, tak? Okej.
Nie, ale teraz już tak na poważnie, Natan. Możesz tutaj ze mną